No dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym, trzecim vlogmasie. Dziś jest taka sytuacja, że jedziemy do Świętego Mikołaja, dlatego jestem tak pięknie ubrana w tą sukienkę z pierwszego e, vlogmasa, w którym Wam ją pokazywałam. Za piąteczkę, no słuchajcie, naprawdę warto chodzić do lumpeksów. Tutaj mam łańcuszek, e, łańcuszek, to nie jest prawdziwe złoto, e, kupione w Pepco za kilka złotych. Włosy umyte, niewyprostowane, tylko wysuszone suszarką, także w miarę tam się trzymają. Już tutaj tych loczków sobie nie kręciłam, bo już po prostu zapomniałam o tym, bo po prostu trzeba prostownicę nagrzać. No i ta sukienka tak się prezentuje, ona tutaj jest taka w talii zwężona, czarne rajstopki i do tego jeszcze będę miała beżowe buciki. Mam takie buty, wiecie, nad kolano, ale no nie będę ich tam zakładać, bo mm, może być mi niewygodnie. No, jedziemy, po prostu <laughs> jedziemy, zobaczymy, jak to tam wygląda. Mój syn, ten starszy, jest bardzo podekscytowany, także ja bardzo się cieszę tą radością, jak wiecie, jak możecie obserwować radość swoich dzieci, to jest coś pięknego, bo my starsi to już wiecie, wszystko w życiu widzieliśmy, a takie maleństwo to bardzo się cieszy z tego Mikołaja, jest bardzo podekscytowany, nie był do końca grzeczny, nie wiem, czy zasłużył na ten prezent, który dostanie, a bardzo fajny prezent, sam sobie go zażyczył i napisaliśmy wspólnie list do Mikołaja, no ale niech dostanie, <laughs> no co zrobić. Jeszcze tylko na szybko musieliśmy się przebrać, żeby w klimacie świąt być ubranym, także maluszek <laughs> oczywiście po starszym bracie odziedziczył takie piękne wdzianko. Co tu mamy napisane? Wake me up when it's Christmas. Także <laughs> tak to wygląda. Ty słodziaczku mój. Już się tutaj ulało wcześniej, ale całe szczęście nie na to. Więc e, tak jesteśmy wystrojeni i będziemy jechać. No i już jesteśmy w domu, trzymam tutaj moje dzieciątko. Słuchajcie, było super, ale warunki na drodze no niesamowicie ciężkie. Tak dużo śniegu u nas nasypało. W Tychach było chyba trzydzieści centymetrów wszędzie gdzieś tam po bokach, jak jechałam. Aż by się przydał jakiś pług jadący przed nami, ale no daliśmy radę, dotarliśmy bezpiecznie. Nie śpieszyłam się, bo wiedziałam, że lepiej jest całemu do, dojechać do celu.
Tak, udało się? To jest to, co chciałeś?
Tak.
I jak tam udało się ten zielony listek zrobić? Ten? Tutaj? Pokaż. O, super! Tylko jeszcze to nożykiem najlepiej byłoby odkroić, wiesz? Tutaj. Spróbuj. Taka ta kuchnia fajna jest. Bardzo nam się podoba. Tutaj w ogóle mnie to bardzo zaskoczyło, że dajemy cyk i od razu jedzie na bok. Widzieliście to? Tutaj jest tyle różnych możliwości. Te zabawki z Playdocha naprawdę są super. Drugi też dostał prezent i się cieszy, tak się cieszy. Jeszcze nie rozpakowaliśmy. Jeszcze dostaliśmy pełno słodyczy od Mikołaja. Bardzo fajnie, że tam byliśmy. Moje kochane, moje kochane, jedno i drugie. Dziusia.
Rodzica.
Okej, to będziemy też otwierać. To jest, wiecie co? Mata na podłogę kolorowa, olbrzymia. Tak to wygląda. Zaraz będziemy rozkładać. Olbrzymie, olbrzymie. Jak tutaj jest moja noga, to naprawdę ich tutaj jest sporo. A tutaj nas zaskoczyło, że z drugiej strony talerzyka można jeszcze robić dodatkowe foremki. Są, są dodatkowe foremki i można dodatkowe elementy sobie odbić. Co tutaj jeszcze mamy?
E?
Ka- każdy talerzyk jest inny, tak? Tutaj dwa chyba się powtarzają.
To są dwa.
Dwa takie same. To weźmiemy jeszcze troszeczkę tego żółtego. Tu jest cytrynka. Cytrynkę odbijemy. Cyk. Wciskamy paluszkami. Pyk. I do góry. O, jaka cytryneczka. <laughs> Fajna ta zabawka. Podoba mi się. Poproszę tutaj ten talerzyk. Tutaj. Dziękuję.
Jeszcze nie! Nie, jeszcze nie!
Jeszcze nie? Jeszcze nie? I co tym razem tu mamy?
E, am!
Ciszej, bo dzidziuś śpi. Mamy dwa ciasteczka. No proszę mi dać, proszę mi dać. Pizzę i liść sałaty. Taka kombinacja wystrzałowa, ale super to wygląda. Patrzcie, jakie ciasteczka. Co w tych foremkach jeszcze mamy? Tutaj jest kurczak. To weźmiemy jeszcze kurczaka troszeczkę.
No, robimy, bo mamy cukaka.
Ale mama, mama słyszy, mama słyszy. Ty tak głośno mówisz, że mi tego dziedziusia tu obudzisz. Patrz, już, już ma oczka otwarte, widzisz? Wciśniemy to i jeszcze potrzebujemy troszeczkę takiego brązowego. Cyk. Czekaj, cyk.
A może...
Musisz teraz to tutaj wkomponować do tego i robimy.
Widzicie?
Czy widzicie? Cyk. Ojej. <laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz.
Już, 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 już tak mocno jest, że już będzie. Pyk. Jaki kurczaczek, jaki kurczaczek. No pięknie, proszę mi tutaj dać na talerzyk.
Nie tu, tutaj, nie tu.
Nie, ta, tam, tam już, ale tam już mam pełno, proszę tutaj. Cyk, wciśniemy. O i proszę, jakie eleganckie. Fajne te zabawki teraz robią. Jakby mama w tamtych czasach takie coś miała, to by było wow. W tamtych czasach to może w Niemczech coś podobnego mieli. I ile ja za to wszystko płacę?
E, dużo.
Dużo? Powiedz dwadzieścia.
Wajciecia.
Albo trzydzieści.
Albo dziecię.
dziesięć. Okej, dziękuję. To y, kartą bym chciała zapłacić.
Okej.
Spoko, to nie jest materiał sponsorowany, także się nie obawiajcie, że tyle wam pokazuję. Po prostu jestem oczarowana możliwościami, jakie tutaj to daje. Mamy właśnie tą matę już gotową. Super. W porównaniu do tej kolorowej, no to ta idealnie nadaje się do pokoju dziecięcego, a ta do salonu jak najbardziej może być. I nawiązując do poprzednich vlogów, dlaczego mamy dwie maty? Bo mamy dwa piętra. <laughs> Czyli jedna... Bo mam dwa dzieciusie, tak? Bardzo zadowolona jestem, tylko że jak ja nadepnę, to się robi odcisk. Matka sobie wymyśliła kolor taki jasny i teraz chodzę <laughs> i ciągle sprzątam. No taki jasny kolor nie jest zbyt praktyczny, ale muszę wam powiedzieć, że bardzo ogółem podoba mi się ta mata, bo naprawdę no pasuje tutaj. A jaki malusiek, jakie kochane dzieciątko. Mama tobie tak cały czas całowała. A ty kubkę zrobiłeś? Kupa była, słuchajcie, trzeba zmienić. Ja w ogóle tak mam, że za każdą zmianą pieluszki myślę sobie, że jestem o jedną pieluszkę bliżej odpieluchowania, tak? Wiem, że jeszcze jest daleko do tego, żeby tam dziecko sadzać na nocniku, ale każda zmiana pieluszki to dla mnie jest takie właśnie myślenie, że, że to się za niedługo skończy, tak? No, jeszcze półtora roku, ale damy radę. Damy radę. Wszyscy tu damy radę. Moje kochane. I tak wygląda dzień mamy. Często pytacie, jakie, co ja tam w ogóle robię w ciągu dnia. No co robię, no? Mój mąż też mnie pyta, i co ty zrobiłeś? No, coś tam posprzątałam, po czym starszy syn przywrócił stan pierwotny, czyli bałagan. No i tak to wygląda. Mama posprząta i nie widać. Dzidziusiem się dużo trzeba opiekować, tak?